Strasznie wczoraj zachlałem. Dodawałem odcinki na Senpaia do 5 rano.
Mój stary znalazł nową stronę z anime, Shinden, i mówi mi, że jest w porządku.
Film się urwał jak pień w kole.
Ja mówię, co ty pierdolisz?
Teraz krzyż mnie napierdala.
Ta strona jebie na reklamy. On wstał, stary wstał i mówi, co ty kurwa gnoju? I łapę do mnie wstawia, chciał mi liścia wyjebać, a ja go na pizdę, fasatak, bomba w oko. Kurwa, na brzuch oddechu nie mógł złapać. Konto miał na Shindenie, bombę od domu walę na nos, wujaszek nas rozdziela, ja odcinki kradną tam. I tak mi szarpał, że mi popapy wyskoczyły.
Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki. Mam stronę. Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak ma się stronę, ale ja uważam, że to nieprawda. Można, tylko trzeba wstać rano. Na tym właśnie polega odpowiedzialność.